Jak zacząć jeździć na krechę, czy jak jeździć na krechę, co jest kluczowe, żeby to się udało. Przydaje się to na takich trasach, na przykład jak tutaj, że jest wypłaszczenie i mogę sobie cały czas na pełnej napędzać się w bezpieczny sposób, jak również na takich wolniejszych trasach dookoła świata. Zaraz właśnie dojadę na taką trasę i tam pomału dokładnie opowiem Wam, na czym się skupić, co jest najważniejsze, aby móc cały czas jechać na wprost, bez łapania krawędzi. Dohamowanie. I tak, na takich trasach jest to niezbędne, przeważnie macie największe problemy właśnie na tego typu trasach. Co jest najważniejsze z tą płaską deską? Najważniejsze jest to, żebyście stali całkowicie bokiem na desce, czyli jak ja jestem goofy, to głowę mam przyklejoną do prawego barku, ale barki są w linii deski cały czas, biodro do dołu, plecy proste. Także jak teraz na mnie patrzycie, to głowę i biodro mam idealnie nad środkiem deski. I to jest kluczowe w tej pozycji i w jeździe na płaskiej desce. Dam kamerkę z tyłu, żebyście mogli sobie to zobaczyć. Całkowicie bokiem, głowa mam nadzieję, że jest idealnie nad środkiem deski. Cała stopa stoi mi na desce. Pochylam się na piszczele, jednak też nie za bardzo. I tak, klasycznym takim problemem i błędem, jak zaczynacie właśnie jeździć na płaskiej desce, jest to, że uciekacie na tylną nogę. W ten sposób jest dużo trudniej jechać, może wam łapać krawędź. Ile procent naprzód, ile na tył? Ciężko mi powiedzieć. Najlepsze słowo to jest równomiernie, bo jeśli dacie za dużo naprzód, też nie będzie wam się łatwo jechało na tej płaskiej desce. Staramy się tak, żeby barki po prostu były równolegle nad deską. Stoimy całkowicie prosto, nie garbimy się, bo jeśli zaczniecie się garbić, na przykład w ten sposób, to też wam zaraz wejdzie krawędź frontside. Także całe stopy na desce, uginamy kolana. Tutaj muszę dać delikatnie napięty, no tak idzie trasa, palce i znowu płaska deska. Spokojnie sobie stoję, nie spinam się też. Widzicie, że czasem mi tą deską tutaj lekko rusza, ale po prostu pozwalam tej desce odjechać, tak? Nie napinam mięśni, nie blokuję kolan i deska tutaj mi elegancko jedzie. Skręćmy sobie tutaj w prawo.
Będzie troszkę mniej ludzi, także dohamowuję. I znowu płaska deska. Jak się tego zacząć uczyć, tak? Bo ja tutaj sobie wiadomo jadę. Piszecie w komentarzach, że czasem macie problem, że jak z tego zahamować, tak? Czyli jadę sobie w ten sposób, w tej pozycji, co wam opisałem wcześniej. Chcę zahamować na piętach, czyli wychylam się na pięty, tak? Tutaj nic skomplikowanego. Ważne jest to, żeby właśnie odpowiednio znowu dociążyć tą przednią nogę, jeśli chcecie zahamować, bo jeśli uciekniecie na tył, zaczniecie jechać coraz szybciej, a wy uciekacie na tył, to również trudniej wam jest zahamować, tak? Także cały czas utrzymujemy tutaj tą pozycję. I z tego, jeśli zaraz będzie za szybko, tylko muszę się trochę napędzić, bo teraz jak zahamuję, to już nie ruszę. Jadąc sobie w ten sposób, jak chcę zahamować, to przednia noga kontroluję, że miała docisk i pochylam się na pięty. I lecimy dalej. Zmienię rękę. I to samo. Cały czas równomiernie stoję. Tutaj lekko daję pięty. Znowu wypłaszczam deskę, tak? Bo na takich trasach, no wiadomo, nie da się cały czas jechać na krechę. Może się da, ale jest to gdzieś tam dość mocno ryzykowne. Tu znowu lekko pięty. I znowu płaska deska. Muszę się napędzić, żeby tutaj przejechać ten odcinek. I płaska deska ponownie. I to jest pozycja, w której wy powinniście odpoczywać praktycznie, tak? Ja teraz się mocno kładę na buty. Też wiadomo, nie przesadzić z tym, żeby nie jechać na krawędzi frontside. Ale stoimy sobie, kolanka ugięte i odpoczywamy w tej pozycji. Znowu płaska deska, lekko palce. Także jeszcze raz powtórzę, najważniejsze rzeczy to to, żeby stać całkowicie bokiem i nie uciekać na tył, bo to są najczęstsze problemy dwa. Trzeci jest taki, że garbicie się mocno i wtedy też wchodzi wam przeważnie krawędź frontside. I zacząć powoli, tak? Nie chodzi o to, żeby od razu, wiecie, ustawić się w tej pozycji i pobijać rekordy prędkości, tylko poczuć tą płaską deskę, wyluzować się, następnie dohamować ponownie. I pamiętać, nie walczyć, tak jak tutaj też już są troszkę wyjeżdżone ślady. Lekko mi tutaj krawędź puka w te kolejne. Totalnie nie zwracać na to uwagi, nadal stać, utrzymywać pozycję, ciało bokiem. Jeśli nie spanikujecie, nie zrobicie nic dziwnego, to deska wam pojedzie prosto.
Dobra, dam sobie na chwilę switcha, bo już troszkę mi się zmęczyła prawa ręka od trzymania. I to samo, tak? Niezależnie, czy jesteście goofy czy regular, zasady są dokładnie takie same. Ja tutaj też jak jadę na lewą nogę, muszę bardziej się skupiać na tym, żeby nie uciekać do tyłu po prostu. Oj, nie wiem, czy ta zmiana się dla mnie dobrze skończy, czy przyjadę tutaj ten odcinek. Ale dobra, jest szansa. I taka prędkość, żeby sobie to ćwiczyć, też jest dla was szczerze super, tak? Czym wolniej, tym wiadomo, pewniej się czujecie, łatwiej wam utrzymać tą pozycję. Także jeszcze raz przypominam, nie starać się od razu bić rekordów prędkości, tylko ćwiczyć tą pozycję spokojnie i z czasem dodawać tej prędkości, dohamować, znowu szybciej, znowu dohamować i tak dalej. Ja niestety się zatrzymałem, ta zmiana na switcha tu nie była najlepszym pomysłem, ale jeśli chodzi o płaską deskę, to nie ma tutaj co przedłużać. To by było na tyle. Ćwiczcie to jak najczęściej, bo przydaje to się właśnie na tego typu trasach. Czy jest to podstawa, jeśli chodzi o snowpark, tak? Jeśli macie ogarniętą płaską deskę do perfekcji, to przejedziecie każdego boksa i możecie zacząć najeżdżać na hopy, bo jeśli tego nie potraficie zrobić, to ciężko wam będzie ogarnąć, tak? Te rzeczy, żeby były powtarzalne. Dobra, to by było na tyle. Dzięki.